Siema, jesteś na diecie wegańskiej i szukasz... Nie jesteś? To co ty tu kurwa robisz? <laughs> Żartuję, moi kochani, z tego przepisu może skorzystać każdy, nawet dinozaur Stefan. Jest bardzo prosty i bardzo przyjemny. Jeśli szukasz fajnych pomysłów na słodkie śniadanie, to trafiłeś idealnie, albo trafiłaś. Bo zaraz sobie zrobimy odpowiednik riso. W Szwecji to się nazywa risifrutti, nie ma tego w wersji wegańskiej prawdopodobnie, także muszę sobie sam improwizować. I postanowiłem, że ugotuję ryż, dam go do misek, dodam do jednego jogurtu waniliowego, a do drugiego e, truskawkowego, a potem trochę owocków. Do tego będą e, morele i jak on się nazywał? Jarzyny? Jeżyny. Nie jestem zbyt obeznany w kwestii poprawnego nazewnictwa produktów spożywczych, także mi wybaczcie, to chyba były jeżyny. A to truskawki. Do tego, tak. Kim bym był? Chyba bym był kimś innym i nie byłbym nawet sobą, gdybym się nie podzielił z wami paroma ciekawostkami na temat produktów, które aktualnie spożywam. Więc truskawki i jeżyny to doskonałe źródła witaminy C, która buduje kolagen, więc powinna być spożywana przez osoby, które na przykład niedawno miały jakiś uraz związany z więzadłami czy chrząstkami stawowymi lub po prostu mają problemy ze stawami. Kolagen jest także rusztowaniem dla naszej skóry i pomaga utrzymać ją w dobrym stanie i zapobiega zmarszczkom, więc powinien być, tfu, witamina C powinna być spożywana przez osoby, które chcą po prostu dłużej wyglądać młodo. A jeśli chodzi o spożywanie samego kolagenu, to nie wierzcie w to, bo równie dobrze moglibyście spożywać każde inne białko, żeby sobie po prostu ten kolagen wyprodukować, bo to nie jest tak, że spożyjecie chrząstki i te chrząstki od razu w waszym ciele staną się chrząstkami, bo każde białko rozpada się na podstawowe aminokwasy, więc równie dobrze kolagen może być zbudowany z białka ryżu, które macie na przykład tutaj. Truskawki i jeżyny mają też bardzo dużo przeciwutleniaczy i związków przeciwzapalnych, które wyka- wykazują bardzo korzystny wpływ na zdrowie układu krążenia, więc jeśli na przykład któryś z waszych dziadków czy waszych rodziców ma e, miażdżycę lub za wysoki cholesterol lub nadciśnienie, zachęcajcie go subtelnie lub ją do spożywania wysokiej ilości tychże owoców. Jeśli chodzi o morele, to także wykażą się pozytywnie w prewencji chorób układu krążenia, bo zawierają dużo potasu, który obniża ciśnienie i reguluje skurcze mięśni. Także na przykład też jak macie dużo skurczy mięśni, a poprawnie kurczy mięśni w nocy, także powinniście jeść sporo moreli. Innymi dobrymi źródłami potasu są oczywiście pomidory czy arbuz. No dobra, i tak to się prezentuje. Wrzuciłem owoce, wymieszałem z jogurtem. E, najlepiej byłoby, żeby to postało jakieś, jakieś trzy godziny albo chociaż godzinę w lodówce, żeby ten ryżyk sobie fajnie namógł, ale ja nie mogę się powstrzymać i za chwilę to zjem. Jeśli na przykład nie macie e, jogurtów roślinnych, a, chce, a jesteście na diecie wegańskiej, to możecie zawsze zrobić sobie tak, że po prostu zmieszacie odżywkę białkową z mlekiem sojowym, zrobicie trochę gęstsze, zalejecie po prostu i zostawicie na te trzy godziny, żeby to ładnie nasiąkło. Wtedy też powinno być spoko. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i za oglądanie i życzę miłego dnia. Pamiętajcie jeszcze, że truskawki zawierają truskawczan wapnia, który sprawia, że bardzo chcecie zasubskrybować mój kanał. <laughs>